Synku, sami jesteście sobie winni. Przecież ostrzegałam. Jeśli nie kupisz mieszkania bratu przed porodem jego żony, będziecie musieli oddać swoje. A teraz niech twoja żona nie płacze. Zamieszkam z wami. Teściowa już wciągała walizki do mieszkania, gdy nagle w drzwiach pojawiła się synowa. I ona też miała swoją nowinę. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Milena Borowicz wpatrywała się w ekran notebooka, jakby cyfry mogły wyjaśnić wszystko, co przeszła przez ostatnie dwa lata. Liczby były nieubłagane, ale precyzyjne. Suma na końcu dokumentu miała dać im spokój. Nie dawała. Kontrakt był podpisany. Oficjalnie. Aleksander siedział naprzeciwko, odchylony na krześle, z ramionami bezwładnie opartymi o podłokietniki. Patrzył na nią długo, zanim się odezwał. W końcu, powiedział z lekkim, zmęczonym uśmiechem. Dwa lata, Milena. Zrobiliśmy to. Milena skinęła głową, uśmiechając się krótko. Zrobiliśmy. Między nimi zapadła cisza. Taka, która nie bolała. Raczej oddychała razem z nimi. Cisza po walce, którą się wygrało. Przynajmniej na papierze. Ich dłonie nie dotykały się, ale przez moment byli w tej samej przestrzeni. Bliskości. Telefon zawibrował na stole. Ekran rozświetlił się znajomym imieniem. Mama. Aleksander od razu zesztywniał. Spojrzał na telefon, jakby liczył, że przestanie dzwonić. Nie przestał. Milena odchyliła głowę i spojrzała na niego spod brwi. Odbierz, powiedziała cicho. Westchnął, odebrał. Cześć, mamo. Tak, podpisaliśmy kontrakt. Co? Jaki apartament? Milena natychmiast wiedziała, o co chodzi. Twarz Olka, zwykle spokojna, ściągnęła się w wyrazie napięcia. Mimo że rozmawiał z matką, oczy wbijał w stół, jakby szukał w nim ratunku. Mamo, nie możemy teraz kupić mieszkania dla Dawida, powiedział cicho, z tym samym tonem, którym kiedyś przekonywał klientów, że coś się nie da. To nie jest takie proste. Nie musiała słyszeć głosu po drugiej stronie. Reakcja Aleksandra wystarczyła, by zrozumieć. Jego matka nie prosiła, ona żądała. Kiedy skończył rozmawiać, zsunął telefon na bok i zamilkł. Milena przyglądała mu się przez chwilę, zanim zapytała: co się dzieje? Olek odetchnął ciężko, jakby sam nie chciał tego mówić. Mama uważa, że powinniśmy kupić mieszkanie dla Dawida i Leny. Ona jest w ciąży. Milena odchyliła się na krześle. Jej ramiona skrzyżowały się, a spojrzenie stało się chłodne. Dawid ma ponad trzydzieści lat. To nie dziecko. A my nie jesteśmy bankiem rodzinnym.
Olek nie odpowiedział. Jego wzrok pozostał wlepiony w jedną plamkę drewna na stole, jakby coś tam było, czego nie umiał wypowiedzieć. Milena znała ten wyraz twarzy. Widziała go nieraz, zwłaszcza gdy chodziło o jego rodzinę. Tę niepisaną lojalność, którą próbował trzymać w równowadze z życiem, jakie budowali razem. I powiedziałeś jej nie? Zapytała spokojnie. Powiedziałem, że to nie takie proste. To nie odpowiedź, Olek. Milczał, a ona poczuła, jak znajoma fala zaczyna rosnąć w jej klatce piersiowej. To nie była złość. To był lęk, bo znała ten wzorzec. Oni budują, a rodzina Aleksandra bierze. Bez pytania, bez wdzięczności. Milena wstała, powoli, jakby ruch miał ostudzić myśli. Ty naprawdę myślisz, że po tym wszystkim, teraz, gdy coś nam się udało, mamy znowu wszystko oddać? Bo Dawid urwała. Bo co? Bo nie umie stanąć na własnych nogach? Aleksander uniósł głowę. Jego oczy były zmęczone. Starsze niż powinny być u mężczyzny po czterdziestce. Nie chodzi o Dawida, powiedział cicho. Chodzi o mamę. Ona nie odpuści. A my? Kiedy my mamy się liczyć? Zapytała, tym razem już nie kryjąc napięcia. Olek, ja nie wróciłam z Berlina, żeby zostać sponsorką twojego brata. Wiem, odpowiedział, ale w jego głosie nie było przekonania. Tylko rezygnacja. Wiesz? Milena podeszła bliżej. Bo mam wrażenie, że nie. Mam wrażenie, że za każdym razem, gdy próbujemy coś zbudować, twoja matka i Dawid stoją z siekierą. Przez chwilę patrzyli na siebie w ciszy. Żadne z nich nie krzyczało, ale każde słowo, które padło, było ostrzejsze niż krzyk. Ona jest w ciąży, powtórzył Olek, jakby to miało cokolwiek zmienić. Ja też byłam, wyszeptała Milena. Ale wtedy twoja matka powiedziała, że teraz to zły moment. I wiesz co? Może miała rację. Ale ja wtedy potrzebowałam ciebie. Nie jej. Jego twarz zbladła. To był cios poniżej pasa i oboje o tym wiedzieli. Ale padł, bo musiał. Olek spuścił wzrok. Milena nie płakała. Miała w sobie chłód, którego nauczyła się, gdy zrozumiała, że w tej rodzinie nie ma miejsca na słabość. Nie u niej. Więc co teraz? Zapytała. Mamy znów udawać, że to normalne? Że jesteśmy jedną wielką rodziną? Że Lena i Dawid zasługują na wszystko, a my... na co?
Olek nie odpowiedział. I w tej ciszy, która znów zapadła, Milena zrozumiała coś, czego wcześniej nie chciała przyjąć. Kontrakt był tylko dokumentem. Sukces tylko iluzją. Prawdziwa cena dopiero miała nadejść. Zegar tykał. Ich wspólna droga właśnie zyskała nowy zakręt. A zakręt ten prowadził do drzwi, które Milena jeszcze nie była gotowa otworzyć. Wtedy rozległo się pukanie do drzwi. Ciche, jakby ktoś nie chciał się narzucać. Olek spojrzał zdezorientowany. Milena bez słowa podeszła i otworzyła. Na progu stała Lena. Bez makijażu, z cieniem pod oczami. I z czymś jeszcze. Spojrzeniem, które wydało się Milenie znajome, choć jednocześnie obce. Musimy porozmawiać, powiedziała Lena, zniżając głos. I w tej jednej chwili Milena poczuła, że cokolwiek myślała o tej rodzinie, o Dawidzie, o tej kobiecie, nic już nie będzie takie samo. Lena stała w progu, niepewna, z dłonią spoczywającą na lekko zaokrąglonym brzuchu. Jej twarz, mimo zmęczenia, nosiła wyraz determinacji. Milena otworzyła drzwi szerzej i odsunęła się bez słowa, wpuszczając ją do środka. Olek podniósł się z miejsca powoli, jakby nie wiedział, czy powinien podejść, czy raczej uciec. Lena spojrzała na niego krótko, potem na Milenę. Nie przyszłam prosić o pieniądze, powiedziała od razu. To nie dlatego tu jestem. Milena skinęła głową, wskazując kanapę. Siadaj. Lena usiadła ostrożnie, poprawiając sukienkę. Jej dłonie były splecione, jakby to one miały powstrzymać ją przed powiedzeniem zbyt wiele. Przez chwilę nikt się nie odezwał. Elżbieta wie, że tu jestem? Zapytała w końcu. Olek pokręcił głową. Nie. To dobrze. Lena przygryzła wargę. Ona nie wie wszystkiego. Milena usiadła naprzeciwko, uważnie obserwując twarz kobiety, która przez lata była tylko cieniem w tle. Dziewczyną Dawida, synową Elżbiety, figurą, nie osobą. A teraz zaczynała mówić własnym głosem. Dawid ma długi, powiedziała Lena nagle, bez zbędnych wstępów. Nie powiedział mamie. Nie powiedział nikomu, ale ja... Ja nie mogę już tego nosić sama. Jakie długi? Olek nachylił się. Jego głos był cichy, ale wyraźnie napięty. Hazard, odpowiedziała Lena, spuszczając wzrok. Zaczął grać półtora roku temu. Najpierw niewinnie. Potem zaczęły znikać pieniądze. Sprzedał samochód. Zastawił zegarek po ojcu. Potem zaczął brać chwilówki.
Ile? Milena spytała spokojnie. Lena podniosła wzrok, zawahała się. Siedemset tysięcy. I rośnie. Olek opadł na oparcie krzesła. Milena milczała. Przez jej twarz nie przemknął żaden grymas, żadne oburzenie, tylko wyciszenie. Jakby to, co właśnie usłyszeli, nie zaskakiwało jej wcale. Wiedziałaś? Zapytał Aleksander ledwo słyszalnie. Podejrzewałam, odpowiedziała Milena. Ale czekałam, aż ktoś to powie na głos. Lena zadrżała. Nie przyszłam po pieniądze. Wiem, że Elżbieta próbuje was w to wciągnąć. Ale to nie rozwiąże problemu. Nawet jak kupicie im mieszkanie, długi zostaną. A on znajdzie sposób, by je powiększyć. Czemu teraz? Spytał Olek. Bo jestem w ósmym miesiącu i boję się, że on nie przestanie. A twoja matka myśli, że wystarczy nowy apartament i dziecko, by wszystko się ułożyło. Nie widzi tego, co ja widzę codziennie. Lena zawahała się. Głos jej zadrżał. On nie chce się zmienić. Nie wierzy, że ma problem. A ja już nie mogę udawać. Milena powoli wstała. Przeszła kilka kroków w stronę okna. Zatrzymała się tam, jakby próbowała coś przetrawić. Wreszcie odwróciła się i spojrzała na Lenę. Wiesz, co twoja obecność tutaj oznacza? Zapytała cicho. Lena pokiwała głową. Zdradzam Elżbietę i Dawida. Nie, odpowiedziała Milena. Przestajesz być ich zakładniczką. Olek podniósł wzrok. Coś w jego oczach się zmieniło. Może to była złość, może ulga, a może to, czego nie umiał jeszcze nazwać. Matka nic o tym nie wie? Upewnił się. Nie. Gdyby wiedziała, zrobiłaby z tego teatr. Ona nie chce znać prawdy. Chce mieć porządek. A porządek to nowe mieszkanie i wnuk w ramionach. Nawet jeśli wszystko wokół się rozpada. Przez chwilę nikt się nie odezwał. Lena położyła dłoń na brzuchu, jakby szukała w nim oparcia. Milena podeszła i usiadła obok niej. Masz gdzie iść? Mam ciotkę w Gdańsku. Powiedziała, że mogę u niej zostać, jeśli zdecyduję się odejść. Ale boję się. Nie o siebie, o dziecko. Milena skinęła głową. Pomogę ci, ale nie mogę tego zrobić, jeśli dalej będziesz próbować chronić Dawida. Lena spojrzała na nią z błyskiem czegoś nowego w oczach. Może to była determinacja. Może pierwszy raz w życiu poczuła, że ma wybór. Nie chcę go chronić. Nie więcej. Milena uśmiechnęła się lekko.
W takim razie zacznij od tego, że dziś nie wrócisz do domu. Lena otworzyła usta, ale nie zdążyła nic powiedzieć. Telefon Aleksandra znów zawibrował. Spojrzał na ekran. Mama. Nie powiedział nic. Tym razem nie wahał się. Odebrał i włączył głośnik. Synu, ty nie rozumiesz. Głos Elżbiety był jak nóż. Lena jest w ósmym miesiącu, a oni wciąż w tej kawalerce. To wstyd. Co ludzie powiedzą? Milena, siedząc spokojnie, skrzyżowała nogi. Pani Elżbieto, powiedziała uprzejmie, ale stanowczo. Ile kosztuje to mieszkanie, które pani wybrała? Osiem milionów złotych. To dla was nic, odpowiedziała Elżbieta bez zawahania. Milena spojrzała na Olka. To nasz roczny dochód, powiedziała spokojnie. Nie możemy po prostu go oddać. Po drugiej stronie zapadła cisza, a potem usłyszeli wyraźne westchnienie. Na siebie możecie wydawać, a na rodzinę żal? Teraz jej głos był lodowaty. Pożałujecie. Połączenie zostało przerwane. Olek odłożył telefon powoli, jakby dotykał czegoś gorącego. Milena wzięła głęboki wdech i spojrzała na niego. Widzisz? Powiedziała łagodnie. To nie prośba, to kontrola. Olek spuścił głowę. To moja matka, Milena. Nie mogę... Tak po prostu... Możesz, przerwała mu. Tylko nigdy nie próbowałeś. Coś w nim pękło. Jakby ktoś otworzył drzwi do pokoju, który zawsze był zamknięty. Całe życie próbowałem zadowolić ją, wyszeptał. A ty... Ty zawsze byłaś tym głosem, który mówił wystarczy. I myślałem, że przez to cię stracę. Milena patrzyła na niego długo. A teraz? Teraz boję się, że przez nią stracę ciebie. Lena podniosła się powoli. Nie będę przeszkadzać. Muszę pomyśleć, jak to wszystko poukładać. Milena skinęła głową. Jutro z samego rana pojedziemy do Gdańska. Zabiorę cię. Olek nie powiedział nic. Tylko skinął głową. Lena wyszła. Drzwi zamknęły się za nią cicho, ale dźwięk ich zamknięcia pozostał w powietrzu jak wyrok. Milena spojrzała na Aleksandra. Ich spojrzenia spotkały się. Nie było w nich już gniewu, tylko wiedza. Wiedza, że to, co zbudowali, było warte walki. Ale teraz ta walka dopiero się zaczynała. I kiedy Milena sięgnęła po teczkę z dokumentami, które miały być początkiem nowego życia, wiedziała, że najpierw trzeba zamknąć stare drzwi. Na dole, przy bramie, ktoś właśnie naciskał domofon. Domofon zadzwonił trzeci raz.
Milena podniosła wzrok z nad komputera, nieco zaskoczona, że nikt jeszcze nie zareagował. Olek siedział na kanapie, ale nie ruszył się ani o centymetr. Jakby już wiedział, kto tam stał. Zniecierpliwiona zeszła na dół. Drzwi otworzyły się z lekkim skrzypnięciem. I wtedy zamarła. Na progu, z wyprostowaną sylwetką i spojrzeniem lodowatym jak stal, stała Elżbieta Borowicz. Ubrana perfekcyjnie, jak zawsze. Garniturowa marynarka, jedwabna apaszka pod szyją. Dwie walizki. W jednej ręce klatka z kotem, w drugiej torebka z wytartą rączką. Co to ma znaczyć? Milena wydusiła, choć w środku już wiedziała. To, że się wprowadzam, odpowiedziała Elżbieta, mijając ją w progu, jakby dom był jej własnością. Nie będę przeszkadzać. Po prostu muszę odpocząć. Milena stała jeszcze przez moment z ręką na klamce, jakby jej ciało nie nadążało za tym, co właśnie się wydarzyło. Schody skrzypnęły pod krokami Aleksandra. Zatrzymał się, zobaczywszy matkę w przedpokoju. Mamo, proszę cię. Jego głos był cichy, niemal błagalny. Elżbieta odwróciła się gwałtownie. Dość tego. Jej ton był lodowaty. Skoro nie chcecie pomóc Dawidowi, to przynajmniej mnie przyjmiecie. Rodzina jest rodziną. Nikt nie odpowiedział. Milena zamknęła drzwi i ruszyła po schodach bez słowa. W jej wnętrzu coś już się krystalizowało. Nie złość, nie panika, ale pewność. Elżbieta zamieszkała w pokoju gościnnym, ale tak naprawdę zdominowała cały dom. Kuchnia stała się jej terytorium. Zmieniła ustawienie naczyń, przestawiła przyprawy. Usunęła mleko owsiane Mileny z lodówki. Kiedy Milena zapytała o to, Elżbieta odpowiedziała bez uśmiechu. To już się przeterminowało. Trzeba uważać na zdrowie. W łazience pojawiły się nowe ręczniki, beżowe, grube, z haftem. Gościnne według Elżbiety, ale zajmowały całą półkę. Milena próbowała zachować dystans, nie konfrontować, nie teraz. Ale w środku czuła, jak coś w niej rośnie. Niepokojące, gęste. Wieczorami słyszała szepty za drzwiami. Elżbieta i Olek. Jego głos zmęczony, jej twardy jak stal. Milena nie słuchała treści. Wystarczyły jej tony. Brak ciepła w tym domu, szeptała Elżbieta, przechodząc przez salon wystarczająco głośno, by wszyscy słyszeli. Milena nie wie, jak stworzyć rodzinę.
Trzeciego dnia Milena wróciła z pracy wcześniej niż zwykle. Drzwi do sypialni były uchylone. Weszła. Elżbieta siedziała na łóżku, składając jej ubrania. Proszę natychmiast wyjść, powiedziała Milena spokojnie, ale głos miała jak nóż. Elżbieta podniosła głowę z teatralnym spokojem. W tym domu wszystko jest rodzinne. Ty też powinnaś się tego nauczyć. Milena nie odpowiedziała. Weszła do pokoju, otworzyła torebkę, wyjęła z niej małą, białą reklamówkę z logo apteki i położyła ją na komodzie. W środku było jedno opakowanie. Odwróciła się do Elżbiety, spojrzała jej prosto w oczy. Pani Elżbieto, powiedziała spokojnie, byłam dziś u lekarza. Elżbieta zmarszczyła brwi, próbując odczytać sens tych słów. Spojrzała na reklamówkę, potem z powrotem na Milenę. Jestem w ciąży. Cisza, która zapadła, nie była zwykłym milczeniem. To była próżnia. Pustka, która nagle zassała wszystkie słowa, oddechy, myśli. Aleksander stanął w drzwiach. Twarz miał bladą. Milena, wyszeptał. Ona nie oderwała wzroku od teściowej. I nie pozwolę, żeby moje dziecko dorastało w domu, gdzie szantaż to sposób na życie. Elżbieta otworzyła usta, ale nic nie powiedziała. Jej ramiona, zawsze sztywne, lekko opadły. Na moment, pierwszy raz odkąd Milena ją znała, ta kobieta wydała się mała. Ale to nie koniec. Milena podeszła do łóżka i złożyła ramiona. Zostanie pani dziś jeszcze tutaj, jak chce. Ale jutro wynajmę hotel. Na pani koszt, jeśli będzie trzeba. Mam prawo do spokoju. A pani nie ma prawa do tego miejsca. Elżbieta patrzyła w podłogę. Nie wiedziałam, wyszeptała. O dziecku. Milena skinęła głową. Bo to nie pani sprawa. Aleksander wciąż stał w drzwiach, jakby nie wiedział, do kogo się zbliżyć. Milena spojrzała na niego. Teraz twoja kolej, Olek. Powiedz jej, że to koniec. On spojrzał na matkę, potem na Milenę. I po raz pierwszy nie wyglądał jak chłopiec, który szuka akceptacji. Wyglądał jak mężczyzna, który wybiera. Mamo, Milena ma rację. Musisz się wyprowadzić. Nie dzisiaj, ale jutro. Pomogę ci znaleźć hotel. Elżbieta nie spojrzała na niego. Kiwnęła tylko głową. Milena wyszła z pokoju. Powoli, ale pewnie. Weszła do salonu. Usiadła i położyła dłoń na brzuchu. Dopiero wtedy poczuła, że coś w niej się uspokoiło. Nie wygrała wojny.
Ale przestała ją przegrywać. W sypialni zapadła cisza. Na stole, obok kubka z niedopitą herbatą, leżał telefon Mileny. Ekran rozświetlił się. Wiadomość od nieznanego numeru. Wiem, że Lena u was była. Lepiej, żebyście się nie wtrącali. Milena patrzyła na ekran przez dłuższą chwilę. Nie była zaskoczona, tylko gotowa. Milena nie spała tej nocy. Nie z niepokoju, lecz z czujności. Leżała z zamkniętymi oczami, wsłuchując się w odgłosy domu. Wiedziała, że to ostatnia noc Elżbiety pod tym dachem i chciała ją zapamiętać. Nie z emocji, ale z jasnością. Nad ranem usłyszała szuranie walizek po panelach. Elżbieta nie chciała pomocy. Olek wstał wcześnie, ale nie powiedział nic. Siedział w kuchni, palcami obracając pusty kubek po kawie, wpatrzony w blat, jakby coś na nim mogło dać mu odpowiedź. Milena wyszła z sypialni dopiero wtedy, gdy walizki już stały przy drzwiach. Elżbieta była ubrana jak zawsze. Klasycznie, bez skazy. Kot w transporterze cicho miałknął. Na chwilę zapadła cisza. Elżbieta rozejrzała się po przedpokoju, jakby chciała coś jeszcze powiedzieć, ale nie znalazła odpowiednich słów. Potem spojrzała na syna. Jeszcze pożałujecie. Zniszczyliście rodzinę. Milena oparta o framugę drzwi uniosła wzrok. W jej oczach nie było już napięcia. Był tylko spokój. Nie. Właśnie ją stworzyliśmy. Elżbieta przez moment wyglądała, jakby chciała coś dorzucić, ale się powstrzymała. Odwróciła się i wyszła. Drzwi zamknęły się za nią z suchym trzaskiem, który odbił się echem w pustej przestrzeni domu. Olek przez długi czas się nie ruszał. Stał z rękami wzdłuż ciała, jakby coś w nim się jeszcze ważyło. Potem wolno podszedł do Mileny i objął ją od tyłu, chowając twarz w jej włosach. Przepraszam, wyszeptał. Powinienem był wcześniej postawić granice. Milena odwróciła głowę lekko i dotknęła jego dłoni. Postawiliśmy je razem, odpowiedziała spokojnie. Nasze dziecko będzie wiedziało, że miłość nie potrzebuje długu. Przez chwilę trwali w milczeniu, ale w tym milczeniu była ulga. Było odrodzenie. Minął miesiąc. Wszystko wokół wydawało się inne, choć nie zmienili mebli ani koloru ścian. To przestrzeń w nich samych zyskała nowy kształt. Milena chodziła wolniej, z jedną dłonią na brzuchu, drugą na poręczy schodów. Jej spojrzenie było bardziej miękkie, ale i bardziej pewne. Aleksander był przy niej na każdym kroku. Nie z lęku, ale z obecności.
Pewnego popołudnia zadzwonił telefon. Olek odebrał, spojrzawszy najpierw na ekran. Dawid, rzucił do Mileny lekko zaskoczony. Wcisnął zieloną słuchawkę i włączył głośnik. Cześć, Olek. Chciałem pogratulować. Głos Dawida był inny niż zwykle. Mniej zuchwały, bardziej prawdziwy. Milena w ciąży, tak? Lena urodziła dziewczynkę. I dostałem pracę w Łodzi. Na razie u znajomego, ale coś się ruszyło. Olek uśmiechnął się nieznacznie. Gratulacje, bracie. Serio. Dzięki. I nie martw się. Nie chcę niczego. Tylko chciałem, żebyś wiedział, że próbuję. Połączenie zakończyło się bez napięcia. Milena, oparta o futrynę, patrzyła na męża z uśmiechem, którego nie dało się zignorować. Widzisz? Kiedy człowiek nie ma wyboru, zaczyna naprawdę żyć. Olek odłożył telefon i pokiwał głową, jakby dopiero teraz w pełni to zrozumiał. Wieczorem odezwał się znów dzwonek. Numer był znany. Elżbieta. Przez chwilę patrzył na ekran, a potem odebrał. Halo? Głos po drugiej stronie był inny. Cichszy. Bez kolców. Chciałam tylko zapytać, jak Milena się czuje. Aleksander spojrzał na żonę. Ona skinęła głową, jakby chciała mu dać przestrzeń. Dobrze, mamo, odpowiedział spokojnie. Naprawdę dobrze. Połączenie trwało jeszcze kilka sekund. Żadne z nich nic już nie dodało. Nie musieli. Kiedy się rozłączył, odłożył telefon. Nie na stół, ale do szuflady. Milena podeszła do niego i bez słowa ujęła jego rękę. I wtedy wszystko było jasne. Syn, który całe życie ustępował, stał się mężczyzną. Kobieta, która zawsze walczyła o własną przestrzeń, stała się matką. A dom, który był polem walki, stał się domem naprawdę.